Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku z cyklu ABC, CBD, THC. Dzisiaj jest z nami gość specjalny, Maciek, nasz partner z Wielkiej Brytanii.
Cześć.
A w dniu dzisiejszym o czym będziemy rozmawiać? O CBD, ale w zakresie porównania przepisów prawa polskiego oraz przepisów obowiązujących w Wielkiej Brytanii.
Dokładnie.
Maciek, czy mógłbyś nam powiedzieć, jak to u Was wygląda?
Zupełnie inaczej. Jedno podsumowujące słowo. CBD jest czymś regulowanym przez rząd. Rząd uznaje, że jest to produkt spożywczy. I tak jak wszystkie nowości na świecie, na przykład kryptowaluty, które też próbuje regulować, reguluje CBD. Już w miarę od dłuższego czasu pierwsze regulacje w tej sprawie wyszły w 2015 roku. Rząd wymaga, żeby firmy, które sprzedają ten produkt, rejestrowały się w danym urzędzie. Po prostu jest to regulator, który weryfikuje zawartość tego produktu. Firmy muszą przedstawić odpowiednie dokumenty, tak samo też dyrektor spółki musi wykazać, że jest adekwatnie odpowiednią osobą do tego stanowiska i że jest osobą, której można ufać, na przykład nie może być za bardzo karany.
Okej.
I trzeba pokazać też, że dane produkty są jasno oznakowane, że jest też adekwatne ubezpieczenie, które chroni konsumenta w razie niepowodzenia danego produktu. I regulator dba po prostu o to, aby konsument mógł się czuć bezpiecznie kupując i zakupując taki produkt.
Okej. Rozumiem. Powiem Ci, Maciek, że jest to zaskakująca informacja, czyli de facto jeżeli w Wielkiej Brytanii podmiot jest transparentny i spełni określone, ściśle wyznaczone przez prawo regulacje, może sprzedawać CBD legalnie jako produkt do spożycia.
Tak, rząd tak samo też informuje na przykład o wszelkich aktualnościach, którymi się musi adaptować. Nie robi nagłych inspekcji, tylko w sytuacji, w której konsument złoży jakieś zażalenie na niedopatrzenie przez sprzedawcę danego produktu.
Danego sprzedawcy, rozumiem. To powiem Ci szczerze, że u nas sytuacja wygląda całkowicie odmiennie. CBD zostało wpisane na listę Novel Food, prowadzoną de facto listę, tak, przez Unię Europejską i dopóki na poziomie unijnym nie zostanie to rozstrzygnięte i nie zostanie tak stwierdzone, jak oddziałuje CBD na organizm człowieka, de facto w Polsce i w innych krajach unijnych nie można tego sprzedawać jako produkt do spożycia.
Słyszałem. Jak wiele innych rzeczy.
Niesamowita sytuacja. Generalnie większość z nas wie, że CBD jednak oddziałuje dobrze na organizm, a mimo to nie możemy tego sprzedawać legalnie.
Dokładnie. Uważam, że wiele rządów po prostu boi się konsekwencji. Tak jak powiedziałaś, Unia Europejska jest w miarę dużą machiną i wielu osób musi dać te regulacje.
Dokładnie tak.
Tak samo też jeden powód Brexitu. Mamy swoje prawo, próbujemy rzeczy regulować, próbować, jeśli coś nie działa, zmieniać.
Okej, rozumiem. A czy mógłbyś jeszcze mi powiedzieć, jak wygląda sprawa THC u Was w Wielkiej Brytanii?
THC jest też bardzo interesująca. Rząd myśli nad tym, czy nie powiększyć tego limitu, który już teraz obowiązuje. Jest on do o wiele większego, dlatego że uważa, że jest to środek medyczny, który może w dany sposób pomagać i nie jest czymś, co powinno być w pełni karane.
Pomagać ludziom.
I dlatego są już teraz coraz bardziej poważne rozmowy na ten temat i miejmy nadzieję, że w ciągu kolejnych 3-4 lat rząd zaktualizuje polisę i THC będzie też czymś o wiele bardziej legalnym pod względem medycznym.
Okej, to jest niesamowita informacja, bo u nas z kolei w Polsce THC jest czymś, czego wszyscy muszą pilnować. Jest to akurat, może dodam, 0,2 w przeliczeniu na suchą masę i naprawdę nie można tego przekroczyć, bo będzie to groziło ewentualnym postępowaniem karnym.
U nas limit jest troszkę wyższy, tylko też co rząd robi, konsultuje się z lekarzami i robi panel, który konsultuje tak wpływ tego środka i jego zalet, jeśli miał być sprzedawany on po prostu legalnie w sklepach.
A, czyli ma ten feedback lekarski, okej. Okej, rozumiem. Jeżeli bylibyście zainteresowani rozszerzeniem swojej działalności na Wielką Brytanię, zdecydowanie zapraszamy do kontaktu.